Tato, tato, nie chcę jeść tego banana! Mam go gdzieś, sam go sobie zjedz!
Co, synu, ten banan jest bardzo zdrowy, masz jeść banany!
O nie, ja chcę sobie pójść do McDonalda! Tato, chodźmy do McDonalda, po Happy Meala, proszę, proszę!
Jesteś za mały na McDonalda! My w domu jemy tylko zdrowe rzeczy, tak jak mówiłem.
Ale ja mam ochotę na McDonalda, a masz, talerzem cię obrzucam!
Au, to boli, co ty robisz, synu? Zobacz, jaki syf narobiłeś.
I co ja mam niby wodę pić, a co ja jestem wielbłąd? Ja chcę Coca-Colę!
Synu, uspokój się, bo dostaniesz gazówką!
Nie, co ty robisz? Przestań <laughs> zadymiać cały dom, tato! Ja idę do lodówki i zjem coś niezdrowego. O, hot doga!
Nie, synu, hot dog nie jest dla ciebie, dawaj mi go! Hot dog jest dla dorosłych, ja go zjem. Om, niom, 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 niom.
Ej, tato, zjadłeś mojego hot doga! No nie! Wow, tutaj jest Coca-Cola! Dobra, muszę ją wypić! O tak, ale ona jest smaczna! Tego mi brakowało!
O nie, te rzeczy są w McDonaldzie, nie możesz takich rzeczy pić.
Ale to mi nie wystarczy, tato, proszę, ja chcę do McDonalda, pójdźmy teraz do McDonalda!
No dobra, synek, możemy iść, ale to pierwszy i ostatni raz.
Naprawdę, tato, nie wierzę w to! Możemy iść do McDonalda! Świetnie, dawaj!
Chodź na ręce, synu, idziemy szybko.
Wow, jesteśmy już przy McDonaldzie! O tak, nie mogę się doczekać!
Chodź, synku, wezmę ci teraz jakąś sałatkę w McDonaldzie.
Jaką sałatkę? Ja chcę potężnego Big Maca, hamburgera, podwójne frytki i dwadzieścia kurczaczków!
Oszalałeś? Tyle to nawet ja nie jem. Dostaniesz jednego małego loda.
<laughs> Czemu, tato, jesteś dla mnie taki zły?
Czy ja słyszałem jakiś płacz dziecka? Bobasku, nie płacz! Trzymaj baloniki!
Wow, to jest klaun z McDonalda, ale ty jesteś fajny! O, ja nie mogę!
Zapraszamy do McDonalda! Takie dzieci jak ty muszą być w McDonaldzie! Mamy specjalnego Happy Meala, który na pewno ci się spodoba.
O tak, ja chcę Happy Meala, tato, słyszałeś to?
To Happy Meala w życiu, ten clown próbuje cię oszukać.
Nic z tych rzeczy, tato, ja chcę najlepiej dla bobasków. Patrz, jakie mam zabawki dla dzieciaczków i baloniki.
O, ja nie mogę, panie klaunie, jaki ty jesteś super!
Zapraszam do McDonalda, idźcie!
O tak, wchodzimy natychmiast, tato! Idziemy do McDonalda! Dzień dobry, chciałbym zamówić Happy Meala, ale czemu tutaj nikogo nie ma?
Synku, chyba ten McDonald jest zamknięty, widzisz? Może wracajmy do domu, zrobię ci coś dobrego na kolację.
Nie ma opcji, ja chcę zjeść McDonalda! Nie po to szedliśmy dwie godziny, żebym teraz przyszedł do domu z pustymi rękami!
O, widzę, że się namyśliliście państwo. Dzieciaczku, co sobie chcesz wybrać? Mamy burgerka, kolkę, nawet takiego Happy Meala dla bobasów. I mamy też coś bardzo groźnego. Grimace Shake'a!
Wow, jaki fajny fioletowy napój! Tato, tato, proszę, kup mi Grimace Shake'a!
Nie, synu, nie ma mowy, to jest jakieś nawiedzone, widzisz to?
Nieprawda, Jaki ten Grimace Shake jest fajny, fioletowy, proszę, proszę!
To co, namyśleliście się? Nie mamy tutaj całego dnia.
Skoro tata nie pozwoli mi kupić Grimace Shake'a, to w takim razie poproszę Coca-Colę i Happy Meala.
Jasne, już robię zamówienie, możecie sobie usiąść.
Ale tu jest fajnie, nie mogę się doczekać mojego Happy Meala, jestem tak głodny.
Proszę bardzo, dzieciaczku, mamy dla ciebie superowego Happy Meala i Coca-Colkę.
O tak, ale super, no nie, no nie wierzę, dziękuję ci, klaunie, jaki ty jesteś miły.
Smacznego!
Ale smaczne jedzenie, ale bym sobie je zjadł. Mm, Bobasku, daj mi coś.
Wow, kim ty jesteś? Czemu ty ze mną rozmawiasz przez szybę?
Nie mów nic tacie, daj mi troszkę Happy Mealka.
No nie wiem, ja też jestem mega głodny, mam bardzo dużą ochotę na tego Happy Meala.
Proszę cię, jestem tak głodny, nic nie jadłem od dwóch dni, daj mi troszkę.
Faktycznie widać, że jesteś mega biedny. Dobra, wiesz co, podzielę się z tobą tym Happy Mealem. Proszę bardzo, weź go sobie, ja może kupię coś innego.
Wow, dzięki za Happy Meala, Bobasku, idę sobie go zjeść.
Chwileczkę, co to był za bezdomny? On wszedł do mojego McDonalda i zabrał ci Happy Meala? O nie, muszę się z nim rozprawić.
Poczekaj, panie klaunie, tak naprawdę to ja się z nim podzieliłem. On mi tego nie ukradł.
To nie ma znaczenia, bezdomnym wstęp wzbroniony, muszę go rozwalić.
Nie, panie klaunie, co ty robisz?
Chwileczkę, czy ty ukradłeś mojego Happy Meala?
Nie, nie ukradłem, ja go tylko dostałem.
O nie, to nie ma znaczenia, zostaniesz rozwalony! O tak, dobrze, że dednął. Biorę tego Happy Meala i lecę oddać temu Bobasowi. Bobasie, proszę bardzo, oto twój Happy Meal, możesz sobie go zjeść znowu.
Co ty zrobiłeś temu bezdomnemu? No nie wierzę, naprawdę?
Masz to zjeść, rozumiesz to?
No dobra, panie klaunie, czemu ty jesteś nagle taki agresywny?
Nie jestem agresywny, miłego jedzonka.
No dobra, skoro mogę go zjeść, no to zjedzmy. Am, niam, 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 niam.
Synu, zjadłeś już? Może wracajmy do domku, co?
O tak, możemy wracać, ale jakoś boli mnie brzuch, muszę iść do toalety. Panie klaunie, jest tu gdzieś toaleta?
Toaleta? Tak, mamy toaletę za mną, ona jest tutaj. Możesz śmiało się załatwić, zapraszam.
Faktycznie pisze tutaj toaleta. No dobra, ale fajny kibel. O tak, muszę szybko iść do toalety. O tak, ale robię kupę. O dobra, zrobiłem ogromną kupkę, ale chwila, czemu tutaj dostaję jakąś fioletową wełnę? Ona spada z góry.
O, witam cię, ale ładny bobasek z ciebie. Zejdę na dół cię przytulić, chodź.
Nie, odejdź ode mnie, ty wielka fioletowa postacio, co ty chcesz mi zrobić?
Chodź, przytulę cię.
<laughs> Mam cię, Bobasku, teraz idziemy do Grimace Shake'a.
Nie, zostaw mnie, Grimisie! Proszę, wszędzie, tylko nie do Grimace Shake'a!
Nawet twój tata nie widzi, że cię nie ma. O tak, porywam cię, chodź tutaj.
O nie, co to jest za wielki Grimace Shake za nami?
Za chwilę do niego wejdziesz, chodź, Bobasku.
Nie, odłóż mnie, Grimisie, proszę cię!
O tak, zaraz wchodzimy do środka Grimace Shake'a.
Nie, co ty robisz? O nie, jestem w środku Grimace Shake'a?
O tak, Bobasku, za chwilę cię zjem, to będzie twój koniec. Poczekaj tutaj na mnie, za chwilkę do ciebie przyjdę.
O nie, słyszeliście tego Grimisa? On mnie zaraz zje, pomocy! Jak ja mam się stąd wydostać? Tutaj są takie wielkie kraty! Halo, jest tu ktoś, pomocy? Jestem uwięziony w środku ogromnego Grimace Shake'a! Chyba nikt mnie nie słyszy, nawet mój tato. Ale tutaj jest jakaś dziura! Może udałoby mi się zmieścić, ale nie potrafię do niej doskoczyć. Ale chwileczkę! Przecież mam pustego Happy Meala! Może jak go postawię na przykład w tym miejscu i teraz na niego wskoczę, to przejdę na drugą stronę! Uwaga i skaczemy! Wow, udało się! Jesteśmy na zewnątrz, ale teraz patrzcie na to! Ile Grimace Shake'ów! O nie, ja się tak boję! Musimy stąd szybko uciec! Tutaj jest coś napisane! Padniesz do wody, zostajesz Grimisem! To jest zdjęcie tego fioletowego ludzika! Niemożliwe, ale dobra, postarajmy się do tej wody nie wpaść. Ale to jest proste, <laughs> haha, widzicie to? Jak ja przeskakuję. I ostatni skok, hops! O nie, co się ze mną dzieje? O, o, kim ja jestem? Czemu ja się zamieniłem w Grimisa? To musi być jakiś sen. Nie wierzę w to. Nieważne, musimy się stąd wydostać. Tutaj widzę jakichś pracowników. Oni chcą się ze mną przytulić. Hejka, pracownicy McDonalda. Co tam u was? Wszystko w porządku? Ała, czemu wy mnie bijecie? Poczekajcie, wy mnie zaraz zabijecie. Chcecie się przytulić czy co? Ała, oni chcą mnie bić. Oni mnie chyba nie lubią. Może nie poznają, że jestem dzieciakiem. To ja, dzidziuś, nie jestem żadnym Grimisem. Proszę, pracownicy, a macie, nie! Oni chcą mnie cały czas zaatakować. Ucieknijmy może na te drabinki. Szybko! Uciekamy, uciekamy, uciekamy. O matko, ci pracownicy na szczęście nie mogą tutaj wejść. A teraz musimy chyba wybrać, do jakiej dziury powinniśmy wskoczyć. Albo do wody, albo do fioletowej wody, albo na kolce. Wydaje mi się, że kolce są złą dziurą, a ta woda wygląda podejrzanie.
Wybiorę tą różową, co mi się może stać? I tak jestem już Grimisem. Wskakujemy! A teraz mamy troje drzwi i zdjęcie Grimisa wszędzie. To jest najlepszy w McDonaldzie. Takie jest pytanie. I wszędzie odpowiedzią jest Grimis. Tylko które drzwi są poprawne? Może te z prawej strony. Zobaczmy. Wyglądają na dobre. A reszta drzwi też była dobra. Co to w ogóle było za pytanie? Szybko dostarcz hamburgery do McDonalda. Co to jest za tabliczka? A w tej skrzynce są hamburgery. Weźmy je wszystkie. A tutaj mamy różne autka, w które możemy wsiąść i możemy nim sterować. Ale uwaga, tu jest lawa. Bądźmy ostrożni i przejdźmy obok niej. A tutaj jakaś rampa. Dawajcie, juhu! Ale wyskoczyliśmy. Ale zaraz tutaj jest jakieś przejście, które prowadzi do samej otchłani. Ja się boję, dobra, powoli. O nie, żebyśmy teraz tylko nie spadli i uwaga, proszę! Udało nam się! Szybko, szybko, gdzie jest ten McDonald's? Może za tymi drzwiami? Otwieram te drzwi i co to są za obrazy? O matko, gdzie ja jestem? Tutaj są zdjęcia tego klauna z McDonalda. Czy on tutaj jest? Chyba go widzę. Panie klaunie, mam dla ciebie hamburgery.
O, witam cię, Grimisku, dzięki za burgery, tylko dlaczego jesteś taki mały?
No bo ten, zmniejszyłem się, wiesz, nie lubię być taki wielki. Przeszkadzało mi to po prostu.
Aha, no dobra, to w sumie daj mi te burgery i możesz wyjść za te drzwi, jakbyś chciał.
Tak jest, panie McDonaldzie, już ci daję wszyściutkie hamburgery, nie zostawiłem ani jednego świeżutkie i fajniusie, a ja uciekam, co?
Nom, nom. Tak, dzięki wielkie.
To trzymaj się, na razie! O, o, to to jest za zdjęcie, czemu tu jest tyle klaunów?
Czy ten Grimis nie był troszkę podejrzany? Grimisku, czekaj, chodź tutaj na chwilę.
O nie, musimy uciekać, on chyba coś podejrzewa.
Czemu uciekasz? Wracaj tutaj!
Nie, uciekamy szybko, patrzcie, jaki on jest straszny!
Chodź tutaj, dopadnę cię!
Nie, to jest jego prawdziwe oblicze, szybko, tam jest wyjście, musimy stąd uciec! Szybko, szybko, o nie, co to jest za dziura? A, nie podchodź do mnie!
Spokojnie, Grimisku, sprawdzimy tylko, dlaczego jesteś taki mały. Chodź tutaj.
O nie, to ja już wolę wskoczyć do tej dziury! Żegnaj, klaunie! Na razie, wow! Wyszedłem z tego Grimace Shake'a jakimś cudem i jesteśmy przy McDonaldzie, a tam jest mój tata, ale dobrze!
Synku, gdzie jesteś? Szukam cię już wszędzie, w drzewach nie ma cię, ale chwileczkę, czemu tu jest jakiś Grimace Shake?
Tato, tato, to ja zostałem Grimisem, ale jestem nadal twoim synem!
O nie, przecież wiem, że nie jesteś moim synem, chodź tutaj!
Nie, on Ma diamentowy miecz i chce mnie zabić! Pomocy! Tato, to naprawdę jestem ja, nie poznajesz mojego głosu!
Pewnie zjadłeś moje dziecko. Chodź tutaj, muszę cię rozwalić.
Nie, tato, proszę, to naprawdę jestem ja! Przestań mnie gonić!
O, Grymisku, jesteś tutaj, muszę cię złapać, chodź tutaj.
Nie, musimy uciekać i znaleźć jakąś broń! Szybko, szybko, jakaś dobra broń, cokolwiek! A co to jest zamiast tego Happy Meala? Rozwalmy to i weźmy tą broń!
Poddaj się, Grymisie, nie uciekniesz mi już.
O nie, klaunie, teraz to ja zaatakuję ciebie! Chodź tutaj, a masz!
Ała, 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 to, to boli.
Nie przeżyjesz tego! Chodź tutaj!
Ała.
Udało nam się, pokonaliśmy tego klauna! Teraz tylko muszę znaleźć tego Grimisa! Gdzie ty jesteś?
O tak, zrzucę cię, tato. Twój bobas jest naprawdę bardzo fajny, ale nie chce się ze mną bawić.
Nie, proszę nie rób tego, błagam, oddam ci syna.
Zamilcz, zaraz skakujesz do tej lawy.
Ej, ty, Grimisie, słyszysz mnie?
O tak, Bobasku, przyszedłeś tutaj. Zaraz zrzucę twojego tatę. Już jest za późno na jakikolwiek ratunek.
O nie, mój tata jest w niebezpieczeństwie!
Patrz to, teraz sobie nim podrzucam. <laughs> Ha, ha, ha.
Ty najgorszy Grimisie! W takim razie musimy mu coś zniszczyć! Może jakbyśmy rozwalili tego wielkiego Grimis Shake'a, to wtedy by puścił mojego tatę! Grimisie, wybieraj! Albo rozwalę twojego wielkiego Grimis Shake'a, albo oddajesz mi tatę!
Nie, nie rozwalaj mojego Grimace Shake'a, proszę! Trzymaj twojego ojca, oddawaj mi go!
No i dobrze wybrałeś, a teraz za to, że mnie zamieniłeś, to zginiesz, Grimisie, a masz!
Nie.
Udało nam się, pokonaliśmy tego Grimis Shake'a!
O ja, synu, wróciłeś, błagam cię. Nie idźmy już nigdy do tego McDonalda.
Tak, tato, przepraszam cię, od dzisiaj będę jeść wszystkie twoje sałatki. Już nigdy nie wejdę do środka tego strasznego McDonalda!